Niektóre rzeczy są w naszej kontroli, podczas gdy inne nie. Nasze przekonania, preferencje, pragnienia i awersje, wszystko, co kieruje naszymi działaniami, jest w naszym zasięgu. W przeciwieństwie do tego, zewnętrzne aspekty, takie jak nasze ciało, bogactwo, sława i wpływ społeczny, leżą poza naszą bezpośrednią kontrolą. Ta podstawowa zasada jest początkowym stwierdzeniem słynnego greckiego filozofa w jego przewodniku po życiu. Aby prowadzić satysfakcjonujące życie z minimalnym emocjonalnym zamętem, trzeba odróżnić to, co jest w naszej kontroli, od tego, co nie jest. Nasze skupienie powinno pozostawać mocno na obszarach w naszej mocy, rezygnując z troski o to, czego nie możemy zmienić. Wielkim wyzwaniem, przed którym stoi wielu, jest ciężar opinii i sądów innych. Chociaż trudno jest pozostać niewzruszonym przez nie, prawdziwa wolność pojawia się, gdy rozumiesz, że te opinie, obelgi i osobiste krytyki nie leżą w twojej domenie kontroli. Przewodnik życiowy oferuje wskazówki dotyczące radzenia sobie z obrazami skierowanymi przeciwko tobie. Ten film ma na celu przekazanie lekcji z tego ponadczasowego podręcznika, prowadząc cię do myślenia odpornego na sądy innych. Zgłębiając siedem lekcji z nauczania Epikteta, zrozumiesz, dlaczego zewnętrzne osądy nie powinny cię martwić i nauczysz się kształtować postawę niepodatną na krytykę czy odrzucenie. Jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić ciekawych treści, które przygotowaliśmy dla ciebie. Lekcja pierwsza. Postrzeganie krytyki i odrzucenia. Epiktet mądrze zauważył. Pamiętaj, że ten, kto krytykuje lub odrzuca, nie krytykuje ciebie, ale wyraża swój własny sąd. Więc gdy czujesz ukłucie krytyki, zrozum, że to twoje postrzeganie powoduje ból. Odstąpienie i uzyskanie perspektywy często łagodzi cios, pozwalając na klarowniejsze, bardziej opanowane reakcje. Zrozumienie, że ukłucie krytyki lub odrzucenia samo w sobie nie jest szkodliwe, jest kluczowe do przezwyciężenia opinii innych. Emocjonalny dyskomfort towarzyszący takiej krytyce wynika z naszej interpretacji jej. Gdy staniesz w obliczu braku szacunku, zdasz sobie sprawę, że może cię zranić tylko wtedy, gdy na to pozwolisz. Jeśli odpowiadasz negatywnie, tylko potęgujesz wpływ. Prawdziwa wytrzymałość jednostki jest testowana przez jej odporność na taką negatywność. Życie z jego nieodłącznymi wyzwaniami często rzuca nam krytykę. Gdy jesteś jej celem, zatrzymaj się i zapytaj, czy chcę zostać pokonany przez coś, co leży poza moją kontrolą?
Porównując się do stoicyzmu i jego nauk o pragnieniach, rozumiemy, że walka z pragnieniami jest daremna, ponieważ są one wrodzone. Różnica polega na naszej reakcji na nie, całkowitej kapitulacji czy kierowaniu nimi z zamiarem i jasnością. Jeśli uda ci się pozostać niewzruszonym przez krytykę, wynikające z tego zadowolenie podnosi twoją postawę, pokazując zdolność do radzenia sobie z przeciwnościami z gracją. Pamiętasz te momenty, gdy jedna negatywna uwaga przytłoczyła cię na dni? Nie jesteś sam, wszyscy tam byliśmy. Jeśli przytakujesz, zostań z nami, ponieważ nasze kolejne zasady zgłębiają kwestię opanowania samokontroli. Zasada druga. Pielęgnuj stałe intencje. Aby chronić się przed wpływem zewnętrznych opinii, trzeba pielęgnować silne intencje. Na przykład, jeśli jesteś zafascynowany filozofią, przygotuj się na potencjalne szyderstwa lub lekceważące uwagi od sceptyków. Spodziewaj się kpiny takie jak och, nagle stał się filozofem, czy skąd to wyniosłe zachowanie. Upewnij się, że nie wykazujesz takiej arogancji. Zamiast tego pozostań nieugięty w dążeniach, które poprawiają twoje samopoczucie. Z czasem ci, którzy kiedyś wyśmiewali, mogą podziwiać twoją wytrwałość, ale jeśli poddasz się ich wpływom, ryzykujesz podwójną drwinę. Ta nauka od wielkiego greckiego filozofa Epikteta nie jest ograniczona tylko do aspirujących filozofów. Ma ona zastosowanie uniwersalne. Wiele talentów pozostaje nieodkrytych, ponieważ ludzie ulegają głosom przeciwników. Rada Epikteta? Jeśli nasze intencje słabną z obawy przed oceną, prawdziwa strata nie polega na potencjalnych porażkach, ale na poddaniu się opinii innych. To nie jest zwykła porażka, to fundamentalny problem. Trzymaj się swoich przekonań. Ustępowanie tylko po to, aby unikać społecznego konfliktu lub obawy przed opinią innych, to przegrana sprawa. Trwaj, nawet jeśli spotkasz się z drwiną lub sceptycyzmem. Bądź wierny swojej drodze, a będziesz żyć autentycznie. Kiedy stoisz na rozdrożu, rozważ swoje priorytety i zrozum prawdziwe motywy stojące za twoimi decyzjami. Zasada trzecia. Wywyższaj się nad zewnętrzne osądy. Nigdy nie obawiaj się odrzucenia czy niezauważenia. Gdyby akceptacja była jedynym kluczem do szczęścia, inni mieliby nadmierną władzę nad naszym zadowoleniem. Sedno w tym, że tylko ty jesteś odpowiedzialny za aspekty, które masz pod kontrolą, te kierowane twoimi wyborami. W dobie cyfrowej zastanów się, jak często zachowywałeś się nie w swoim stylu, tylko dla uzyskania pochwał w mediach społecznościowych. Gonienie za zewnętrznym uznaniem to śliska ścieżka.
Zastanów się, czy warto rezygnować z autentyczności dla chwilowego podziwu. Czy mądrze jest uzależniać swoje emocjonalne samopoczucie od innych? Odpowiedź brzmi nie. Wszyscy czasem zachowywaliśmy się poza swoją strefą komfortu dla znikomych korzyści, więc dlaczego martwić się odrzuceniem? Wiązanie szczęścia z popularnością to burzliwa przejażdżka, podczas której zadowolenie przesuwa się przez twoje palce, powodując stres i zmieniając twoją podstawową tożsamość. Stoicyzm promuje skupianie się na elementach, które mamy pod kontrolą, stając się apatycznym wobec zewnętrznych czynników. Jeśli chodzi o uwłaczanie, ma ono moc tylko wtedy, gdy się poddajesz. Jeśli ktoś cię oczernia lub źle interpretuje, pamiętaj, że działa zgodnie ze swoimi przekonaniami. Ich błędne oceny mówią o nich, nie o tobie. Dlatego, gdy jesteś krytykowany, pozostań nieugięty, przypominając sobie, to tylko ich punkt widzenia. Zasada czwarta. Kształtuj solidne obrony psychiczne. Aby obelga zraniła czyjąś psychikę, jak podkreślił Epiktet, trzeba najpierw naruszyć ich wewnętrzne świętowisko. Czy pozwoliłbyś potencjalnemu zagrożeniu wejść do swojego domu? Mało prawdopodobne. Jednak przyjmując do siebie obelgi, nieświadomie dajesz im wolną rękę w swoim umyśle. W przeciwnym razie chroniłbyś swój dom przed intruzami. Dlatego wzmacniaj swoje psychiczne granice, pozwalając, aby działania były kierowane zdrowym rozsądkiem. Kształtuj odporność i samokontrolę. Nigdy nie pozwól, aby negatywne uczucia wynikające z obrażenia zaciemniały twój osąd. Zamiast tego pielęgnuj dyscyplinę i samokontrolę. Jest to niezbędne w każdym aspekcie życia, w tym w relacjach z rodziną. Gdy pojawia się gniew, panuj nad nim. Robienie tego nie tylko łagodzi potencjalny ból, ale także kształtuje wewnętrzny spokój. Wierz mi, przyjęcie tego podejścia może być przemieniające. Zasada piąta. Trzymaj się swoich przekonań. Nigdy nie unikaj prezentowania swoich działań zgodnie z twoimi podstawowymi wartościami, niezależnie od potencjalnych błędnych interpretacji innych. Jeśli nasze działania są słuszne, dlaczego obawiać się błędnych postrzeżeń? Jest to szczególnie istotne w dobie mediów społecznościowych, gdzie często nasza radość jest związana z przemijającymi polubieniami i akceptacją.
Takie zachowanie odciąga nas od naszej prawdziwej drogi, czyniąc z nas wykonawców dla przemijających oklasków. Zasada szósta. Wzniesienie ponad złośliwość. Jeśli ktoś próbuje zniszczyć twój wizerunek lub pluje jadem na twój temat, pamiętaj, działa zgodnie z własnym postrzeganiem dobrego i złego. Każdy ma inny kompas moralny i nie możesz oczekiwać, że będzie on zgodny z twoim. Jeśli więc ich krytyka wynika z nieporozumienia, to oni popełniają błąd. Mając takie zrozumienie, podchodź do takich krytyków z cierpliwością i przypominaj sobie w takich chwilach, ich postrzeganie mnie nie definiuje mnie. Zasada siódma. Chroń swą wartość osobistą. Pod tą zasadą zagłębiamy się w motyw za obraźliwym zachowaniem. Zrozum, że jest błędem wierzenie, że wszyscy będą działać zgodnie z twoimi przekonaniami lub światopoglądem. Takie myślenie nie tylko jest nierealistyczne, ale także szkodliwe. Zastanów się, czy możliwe jest, aby wszyscy podzielali twoje spojrzenie. Takie założenie jest wewnętrznie wadliwe. Gdy stajesz w obliczu afrontu, spójrz w głąb siebie. Tylko ty znasz swoją prawdę, swoje motywy i swoje działania. Jeśli ktoś nieobeznany próbuje rzucać na ciebie cienie podejrzeń, kwestionuj zasadność ich twierdzeń i klarowność ich intencji. Jeśli działałeś słusznie, nie ma ciężaru winy do